Siema widzu, dzisiaj jesteśmy na G4 Skins. No, mamy środków w chuj. W chuj, bo po ostatnim odcinku zrobiliśmy fajny profit, ale potem odpaliłem streama i na streamie <laughs> udało się osiągnąć, no, tyle, ile się udało. Nawet przekroczyliśmy 100 tysięcy, <clears throat> ale troszeczkę spadłem, bo <laughs> otworzyłem jakąś skrzynkę widza za 14 tysięcy. No i dzisiaj od tego sobie oczywiście potwieramy i zrobimy jakieś bitewki grube. Oby to szło dalej, oby to szło dalej, bo naprawdę jest grubo. Oczywiście przypominam, że strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś i chcesz spróbować swoich sił na stronce, to będzie mi naprawdę miło, jak użyjesz kodu promocyjnego Svert, który da Ci 5% więcej przy doładowaniu, a także darmową skrzyneczkę Milspec na start do otworzenia. No i co? Polecimy sobie tutaj. W końcu możemy zejść sobie do tych skrzynek Prestige i je pootwierać. Potwierajmy może Desert Hydrę. 1000 zł za jedną. I Twilight Galaxy. To tyle dobrego, że chociaż to wypadło. No reszta cienka, cienka. Bitewki oczywiście... O, poczekaj, poczekaj. Twilight Galaxy, Twilight Galaxy i Hydroponik. Pięknie. I porobimy bitewki, oczywiście bitewki porobimy do 15 tysięcy złotych, bo do 15 tysięcy złotych bitwy da się dodać bota. Potem już przy wyższych kwotach trzeba po prostu czekać na ludzi. A na jakiegoś Merganiego czy kogoś to trochę czekać będzie lipa, więc po prostu zrobimy parę bitew do 15 tysięcy. Dobra, zostawmy tą skrzynkę, pójdźmy dalej, bo oczywiście mamy tu jeszcze coś, na przykład jest... Ej, Big Baller jest. Big Baller, a w Big Ballerze jest 0,3% <laughs> na takie wajsy. No, <laughs> jakby jeszcze one wpadły, to już w ogóle, ale mamy dwie piękne koski. Troszeczkę więcej warte niż otworzenie było. Zobaczymy, jakie tutaj skiny będą. Poseidon, Lorka. Okej. Dawaj, Big Baller, wajsy mi zapierdziel. Oj. No tak też się może oczywiście zdarzyć. Próbujemy dalej. Navi. Jeszcze raz. Dobra, odpuśćmy tego Big Ballera, bo nie ma co tutaj aż tak się go męczyć. Excalibur był. Taka skrzyneczka, takie procenty i takie otworzenie.
Hot Rod, Case Harden, Daybreak, może nie będzie. No ta MK sporo dała, ale ogólnie nieopłacalne zbytnio otworzenie było. Fejdzik, AWP Fejdzik, po ile ona jest? 5000. Okej, damy mu jeszcze szansę. Blaze, Blaze, Whiteout i Koska. No dobra, no dobra. No i jeszcze na sam koniec taki otwórzmy lorkę. To jest mój rekordowy jakby odcinek. No nie miałem tylu balansu, nie było takiego odcinka przez no już parę lat mojej kariery. Także no w końcu się coś udało. Gold Arabeska tu leci. A, 8000. Bo to w Field Testedzie mogła w lepszym stanie polecieć. Dobra, weźmy sobie to, posprzedawajmy i otwórzmy dalej. Grafit i Poseidon. Dobra, ile my tutaj mamy? Oj, oj, oj. No troszeczkę w tych skinkach spadliśmy. No ale bitewki. Ale i tak ładne rzeczy podropiliśmy za tą kwotę. Oczywiście jakby wam się coś nie podobało, to możecie wejść w sklep sobie tam kupić co chcecie, wypłacić i sobie po prostu grać tym, czym chcecie, nie? Niekoniecznie tym, co wam dropnęło, więc chill bomba. Dobra, zobaczmy sobie Big Ballery. Tak o, 7 Big Ballerów. <laughs> I niech się wiedzie, i niech się wiedzie. Ale serio, bo tak to ostatnie odcinki to tam przy mniejszych kwotach openingu braliśmy, działaliśmy. No a w końcu mamy jakieś większe pole rozrywki, ale... O, na prowadzenie. <laughs> 12. Dobra. Oczywiście tu nie ma co się dziwić, jeszcze tam są wajsy. Przypominam, te wajsy to jest jakiś rozpierdziel. O, jeszcze motylka mi daj. Piękne, ładne rzeczy tutaj lecą. Oj, Pandora. O ty kurde dziadu. Będzie ciężko. Czy ja to wygrałem? Wygrałem to. Dobra. Dobra, dobra. Robimy kolejną, tym razem z innych skrzynek. Na przykład weźmy sobie 3 razy, 5 razy hole po prostu. I zróbmy sobie tak. I jazda.
Henry Ryan Arnold. Proszę. Jeszcze tylko... Ojejku, patrz co tu dropi. Talon to Doppler. Dobra, to pierwsza skrzynka. Może jeszcze się nadrobi czymś. Się zbliżyliśmy do niego. Obydwoje, te same dropy mamy. Czy moje nie będzie, jego będzie najlepsze. No szkoda, że dla niego akurat to wpadło. No jeszcze koskę. Ten superkonduktory co dropnął. Ja pierdykam. Ale i tak ten wygra, nie? Skiny, jakie tu skiny poszły. Oczywiście za przegraną bitewkę też dostajemy coś, nie zostajemy bez niczego. Dobra. 3 Olympusy i Eagle. Tak sobie zróbmy. Ostatnia bitewka na dzisiaj. Oby szczęśliwa. I możecie napisać, jakie pomysły macie, co mogę otworzyć, co mogę sprawdzić. Bo już jest większe pole, no już na wszystko nas tutaj będzie stać, żeby... Nie, <laughs> co to jest? Dragon Lora mu dropła. Ty, a mi Prince. Ale gdzieś, kurwa, to nie ma podjazdu do Dragon Lory, no. Dragon Lore mu zajebało w pierwszej skrzynce. No cóż, no cóż, no cóż. Zostajemy sobie z tym, czym zostajemy. I piszcie swoje po prostu pomysły, co otworzyć i tak dalej. Bo no troszeczkę tego jednak tutaj mamy. O kurwa. Pandora i... Dobra, troszeczkę bardziej odrobione. Pandora 03. No i takie coś jakby na Big Ballerze siadło na tych Wajsach, no taki sam procent jest. Dobra, no powalony odcinek, no powalony odcinek. Nie wiem, co mogę powiedzieć. <laughs> A, no i dziękuję oczywiście Sebusiowi, bo Sebuś pisał, jakie skrzyneczki mam dodać na bitwę, albo jaką skrzynkę otworzyć, jakąś tam jego. I podropiliśmy fajne rzeczy, co nam pozwoliło do takiego <laughs> balansu też dojść. Także wypiszcie swoje pomysły, wbijajcie na Discorda, link w opisie, wbijajcie na Twitcha, bo tam też sobie streamujemy. Ja wam dziękuję, kłaniam się nisko i cześć.